Nowe złocenia. Tam widzę, że jest fajny obraz.
No fajne, też mi się bardzo podoba.
Ten mi się podoba.
Radek, weź na chwileczkę jeszcze pokaż tego, bo tu chciałam podziękować właśnie, podziękować pani Ewie za zakup. I to jeszcze właśnie, wiecie co, przy niektórych obrazach to jest tak, że jeszcze coś dosładzam, jejku, dosładzam, dozłacam. Jeszcze coś dozłacam przed wysłaniem. Jak tam uważam, że jeszcze da się coś dodać, wiecie, że jeszcze mogłaby się poprawić, jeszcze coś mogłabym dodać, troszkę złoceń, że obraz jeszcze może fajniej wyglądać. Niektóre są już tak w moim pojęciu doskonałością, a niektóre tuż przed spakowaniem, właśnie już pudło przygotowane, kurier zamówiony, a ja jeszcze sobie go raz wyzłociłam i wtedy on jest sprzedany, ale popatrz.
Czy on jest sprzedany już, tak? Ale on był malowany na zamówienie, czy?
Nie, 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 to jest z mojego katalogu i właśnie wysyłajcie maile, chcecie katalog, bo teraz jest jeszcze katalog wydruków, więc tam dużo nie ma, ale coś tam jest. I wtedy fajnie widzisz, Radek, wtedy jest ta, jak się jedno złoto na drugie położy, no nie, to jest ta przestrzeń fajniejsza. Jest ta przestrzeń, jest to zagęszczenie ciekawsze i bardzo, bardzo dziękuję Pani Ewo za zakup. Bardzo, bardzo się cieszę. To już drugi obraz. Jeden pani kupiła, pani Ewa kupiła z konikami. No, robi całą serię z tymi konikami i też mi dają radość. Wspieram też koniki, bardzo się cieszę, że mogę wspierać finansowo.
To jest jeszcze taki obrazek. Tego nie widziałem.
No tamten jeszcze nie jest skończony, więc tamten jeszcze będę działała. I co? I zaraz się zabieram za pakowanie, szybciutko go powerniksuję, a to już późna noc, prawda? Późna noc. Więc tak to jest z artystami. Nie wiadomo, kiedy ta wena chwyci, kiedy będzie siła do pracy i kiedy to się porobi wszystko. No czasami zbieram się, zbieram, czekam, aż mnie wena weźmie, a tej weny nie widać, no nie? Więc co, tutaj tak szybciutko, tylko chwileczkę, bo oglądacie Państwo 6 sekund <laughs> początkowe, więc muszę się sprężać, a to nigdy tak nie wychodzi. Więc pokazuję znowu te złocenia. Tu wyszedł fajny obraz. Taki, jejku, jak to można powiedzieć, troszkę w stylu, wiesz co, secesja, ale jednocześnie coś ma z takich kreskówek japońskich.
Secesyjny.
Więc no odrobinkę tak, a mi się właśnie kojarzy z takim troszkę Odrobinkę mi się z taką animą kojarzy.
Nie, troszkę z witraży.
Więc zobacz, każdy inaczej. I tu jest ta dynamiczna, ta kreska jest taka dynamiczna. No nie, to dynamiczna, ale akcje się dzieją takie dość linearne, dynamiczne. Są kwiatki, więc jest ta poezja. Jest ta słodka dziewczynka z takim pięknym pyszczkiem. No i co? I ozłacamy, <laughs> ozłacamy.
Były komentarze, żeby pokazywać tekstury też, nie tylko
Działamy. Tekstury, no to poprzybliżaj, no tekstury to są, ale wiesz co, żeby pokazać tekstury, to chyba trzeba byłoby go wziąć tak, w świetle dziennym i w pionie, a tak to w poziomie tak, w poziomie to tak nie widać, więc na razie,
w świetle dziennym. No, obracać troszkę obrazem, żeby było widać. Teraz z góry mamy światło.
na razie jestem zadowolona, szczęśliwa, bardzo, bardzo jeszcze raz chciałam podziękować Pani Ewie za zakup, totalna radość. Proszę bardzo o wysyłanie maili, wysyłajcie Państwo, bardzo się cieszę, duże zainteresowanie wydrukami, ale katalogiem moim z moimi obrazami też jest zainteresowanie. Piszcie na lusiaart@gmail.com. Pędzelki pędzelkami, ale łapa łapą, <laughs> więc paluchy.
Ja jeszcze jak zwykle pokazuję kameleona, bo go lubię.
A, no Radosław to leci w cały świat sobie, z nim to się tak dobrze nie dogadamy, <laughs> leci i filmuje co zechce, ale bardzo dobrze, no jest doskonałym filmowcem, więc niech uchwyca to, co ma do uchwycenia. Pokaż jeszcze dziewczynkę. I co? I bardzo dziękuję, dzięki za wspaniałe komentarze. Fakturki pokażemy oczywiście. Tu pokażę mimo pędzelków, ale głównie to używa się palucha, więc te kończyny ludzkie są <laughs> bardzo przydatne w malowaniu. W każdej postaci paluchy też tu działają. Czasami moje wspaniałe, no w takich koronkach nie maluję, ptiula, bo by było wszystko w farbach.
A tu mamy te płatki złota, którym jest nanoszone na obraz.
No i wszędzie są, w nosie, w uszach, we wszystkich otworach. <laughs> Płatki i ten pyłek się pojawia. W całym domu. Odkurzanie później musi być koniecznością. Dobrze, Radek, bo już jest późno i zbieramy się do snu, a ja się zabieram do pakowania, chyba że na rano tą wspaniałą czynność zostawię.
Czekaj, czekaj jeszcze tutaj pana prezesa.
Pokaż, misiaczku, się piękny. Misiu był na spacereczku i dzisiaj się tak nie obżera, ale jak misiu powie, co robi, kto obsikuje całą pracownię Lusi?
Co tam, misiaczku?
Kto tam obsikuje? Misiaczek. Lusia musi sprzątać później godzinami.
Mały piesek, tak.
Więc nobody is perfect. Dzięki bardzo, wysyłajcie maile, to prześlemy ten.
Radziu poszedł już na całość. Prześlemy katalog. Pa, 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 dzięki.